6. Nie ma jak naiwność. U wód zwracała na siebie uwagę panna Elżusia. Dziwnie piękna, pełne wdzięku zjawisko. Matka jej należało do owych dam wielkiego świata, których wiadomości i rozmowy nie wychodzą poza zakres sukien, staników, gipiur i koronek. Miała też sobie za obowiązek nauczyć córkę tylko tyle, aby umiała w kilku zręcznych zwrotach wystylizować do przyjaciółki zaproszenie na obiad lub na herbatę, aby się wykwintnie ubierała i nie zrobiła nic takiego, co by zasłużyło na złowrogie słowo shocking. Przyroda ze swej strony pracowała nad Elżusią z prawdziwym zamiłowaniem, aby z niej stworzyć klejnocik. W zgrabności, harmonii ruchów, w uśmiechu, spojrzeniu, uprzejmości nic zmienić, nic dodać nie było można. Gdy się Elżusia pokazała na drodze, każdy mimowolnie się oglądał, zazdroszcząc matce tak miłego dziecka. Baliel wyprowadził tam Bogorię, powiedział mu: staraj się o jej rękę, ja ci dopomogę. Słowa Baliela nie były próżne, przez noc bowiem Bogoria niemało odmłodniał, wyprzystojniał, także mógł się wcale podobać młodej pannie, która w swej główce nasnuła niemało ideałów złotej młodzieży. Zapoznano się przypadkowo. Wiatr uniósł Elżusi kapelusik, rzucił w morze. Bogoria wskoczył po pas do wody, wyniósł z triumfem zdobycz i oddał ją pięknej właścicielce. Panience podobała się grzeczność nieznajomego. Widywano się odtąd częściej. Do 2 tygodni młodzi państwo się pokochali, do 2 miesięcy byli po ślubie. Elżusia w dzień ślubu goniła za motylami po gazonie. Matka musiała jej przypominać, żeby się poszła ubierać. Przed ołtarzem widziała tylko robione kwiaty w wazonie i zastanawiała się, czy są z wosku, czy ze skóry. W tydzień po ślubie płakała rzewnymi łzami, że jej matka nie dała żadnego wyobrażenia o obowiązkach małżeństwa, że się od razu nieprzygotowaną znalazła w nieznanym dotąd świecie. Nie mając już jednak refleksyjnego usposobienia, wróciła po kilku chwilach we łzach spędzonych do zwykłych myśli o kapeluszach, koronkach. I niemałą było dla niej w nowym stanie pociechą to, że przymierzała czepeczki, jak jej będą do twarzy, że kazała szyć szerokie szlafroki itd. Bogoria szalenie był zakochany w naiwności dziecka, podziwiając w duchu jej niewinność, jej pomysły, jej usposobienie lżejsze od pyłu na kwiatach, który lada podmuch wiatru z miejsca na miejsce przenosi. Cieszył się, że tym giętkim charakterem, tymi zachceniami, które nie zdawały się pochodzić z żadnej głębszej woli, nader łatwo kierować potrafi. Przygotowywał się z umysłem filozofa, jak to wiotkie drzewko naginać do swoich przekonań, jakie wtłaczać w formy tak, aby nie czuło rozumnej niewoli. Cały system pedagogiczny urósł w głowie Bogorii, a autor czekał tylko na chwilę, kiedy go będzie można zastosować.
Chwila ta jednak nie nadchodziła. Nadarmo system coraz pełniejsze przybierał formy. Pomysł na próżno czekał wykonania. Charakter Elżusi był nieuchwytny jak mgła, zmienny jak drżący promień światła. Bogoria, jako człowiek przyzwyczajony do pewnych logicznych, określonych pojęć, nie mógł sobie zdać sprawy z tego zjawiska. Przypisywał to młodości swej żony, powtarzał, że pod jego rozsądnym wpływem charakter Elżusi przybierze wyrazistsze cechy. Ciesząc się tą nadzieją, poddawał się jej chwilowym zachciankom. Sprowadzał najnowsze kapelusze z Paryża, rozmawiał z nią długo o szerokości falbany i czekał cierpliwie na objawienie się jakichś poważniejszych myśli, które mógłby użyć za grunt pod swoją budowę wymarzonego charakteru żony. Elżusia ma wiele smaku, powtarzał. Umie się wybornie ubrać, wie jak dobrać kolory, nie włoży nic na siebie, co by raziło wykształcone oko. Widocznie więc ma w sobie iskrę wyższej, artystycznej inteligencji, którą tylko wykrzesać potrzeba. Sprowadził też mnóstwo dobrych książek, czytywał jej wieczorami. Elżusia widocznie jednak podczas czytania o czym innym myślała, zaczęła ziewać, a nareszcie zniecierpliwiona wstała, mówiąc z wyrzutem mężowi: tak mnie nudzisz tymi książkami. Pan Jan przypomniał sobie, że Arion nawet delfiny kształcił muzyką. Wziął się więc do muzyki. Walc Straussa stał się najwyższym punktem, do którego mógł jej smak doprowadzić. Gdy spróbował grać Beethovena, usłyszał stereotypowe: tak mnie nudzisz tą muzyką. Ba, gdyby to tylko muzyką. Ale Elżusia coraz częściej ziewać zaczynała, a jeżeli nie kupowała nowych strojów, jeżeli jej mąż nie przynosił nowych bransolet, kolczyków, pierścionków, to znudzenie było wyryte na jej twarzy. Chodźmy do teatru, mówił Bogoria. Elżusia się ubierała, stroiła, przymierzała ten i ów czepeczek, tę i ową kokardkę, spóźniła się o pół godziny, a przypatrzywszy się publiczności w lożach i artystom na scenie, zwiesiła główkę i posmutniała. Nie bawisz się, Elżusiu? Pytał zakłopotany Bogoria. Taka nudna sztuka, nic nie rozumiem, brzmiała nie bardzo pocieszająca odpowiedź. Tak samo było na operze, na komedii i dramacie. Bogoria więc myślał nad innym sposobem rozerwania swej żony, bo zanadto dużo zaczęło kosztować go bawić ją tylko nowymi podarkami. Spróbował podróży. Pojechał z nią do Włoch. Pokazywał jej piękności sztuki, zabytki starożytnego Rzymu. Próżne jednak staranie. Czczy umysł to jednak naczynie Danaid, nic go napełnić nie zdoła. Ruiny Koloseum porównywała Elżusia do zwalisk browaru w dobrach swej matki. Widok z Kamaldoli jej nie zachwycił. Powiedziała, że morze takie same w neapolitańskiej zatoce jak w Biarritz. Jedyną zdobyczą włoskiej podróży były paki pełne mozaik i drobiazgów włoskiego przemysłu.
Wszystkie te próby przedsiębrał pan Jan raczej dlatego, aby być wiernym raz przyjętym zasadom małżeńskiej pedagogii, aniżeli z potrzeby. Czczy umysł Elżusi rzadko mu się czuć dawał. Jej wesołość, naiwność, a często nawet brak wszelkich wiadomości bawił go. Uwagi o ludziach śmieszyły. Pan Jan zaczął się przyzwyczajać do myśli, że żona nigdy nie będzie poważną matroną, ale natomiast odkrył w niej wiele towarzyskich zalet. Pomiędzy ludźmi ożywiała się Elżusia, w męskim towarzystwie była swobodną, ujmującą, okazywała nawet cokolwiek dowcipu. Spostrzeżenie to niemało go pocieszało, obawiał się bowiem, aby nie powiedziano o nim, że ma głupią żonę. Słusznie czy niesłusznie, taka opinia rzuca zawsze pewien niemiły odcień na męża. Bogorii zaś chodziło o utrzymanie honoru domu. Spostrzegłszy więc w niej powyższe zalety, zaczął ją wprowadzać w liczne towarzystwa, bywać na wieczorach, balach, urządzać męskie wieczory, w których Elżusia brała udział. I niemało rósł w dumę, gdy mu mówiono o uprzejmości i o przyjemności żony. Od tego czasu starał się, aby Elżusia nigdy nie była osamotnioną, a osobliwie miło mu było, gdy ludzie rozumni znajdowali w jej towarzystwie przyjemność. Do ulubieńców Bogorii należał pan Wacław, człowiek o znakomitych towarzyskich zaletach, pełen humoru, dowcipu, a przytem brzydki, co zazdrosnemu trochę mężowi tylko na rękę być mogło. Pan Jan tak ufał Wacławowi, że wszędzie i zawsze można go było spotkać w towarzystwie państwa Bogoriów. Blisko rok był pan Jan bardzo zadowolony z Elżusi i towarzystwa. Zdawało mu się wprawdzie, że owo płoche, niewinne dziecko trochę ma kokieterii, ale któraż z kobiet jej nie ma. Trzeba być wyrozumiałym. Nieprzewidziany wypadek zaniepokoił go. Razu pewnego głowa go bolała. Wyjechał o niezwykłej godzinie na daleki spacer i, o dziwo, spotkał żonę z panem Wacławem w najętej karecie. Krew w nim zakipiała, ale Elżusia dość była zręczna, aby go oblać szklanką zimnej wody. Jeździłam do ogrodnika, spotkałam pana Wacława, wzięłam go ze sobą, oto było wyjaśnienie. Bogoria popatrzył na Wacława, pomyślał, brzydki jak maszkara, i wrócił z nimi razem. Co więcej, nie chcąc odkrywać chwil zazdrości, jaka go opanowała, zaprosił Wacława na obiad i do teatru. Nic na pozór nieznaczące zdarzenie tak zajęło jego umysł, że odtąd na każdym kroku przypominał sobie niespodziewane spotkanie i nie mógł znaleźć spokoju. Najbardziej go zaś męczyło, że wiotkiej naturze Elżusi nie mógł bynajmniej zaufać i że na pociechę mógł sobie tylko powiedzieć: ona taka niewinna, ona taka naiwna. Nie mógł jednak powtórzyć: ona taka uczciwa, bo do uczciwości potrzeba charakteru, a o charakterze Elżusi nie mogło być mowy.
Zazdrość to jak czerw, który największe powali drzewo. Podobna do febry gorączka przebiega wszystkie członki ciała, wszystkie nerwy i stale, a powoli obejmuje nad organizmem ludzkim swe chorobliwe panowanie. A gdy się tylko cokolwiek rozsiedli, już jej najtrzeźwiejszy ulega umysł i wszystko wokoło siebie widzi pod jej zgubnym wpływem. Rzec można, że zazdrość ubezwładnia wszystkie władze duchowe, zaprzęgając je do swego jaszczurczego rydwanu. Bogoria ani się spostrzegł, jak wpadł w jej sidła, pomimo że przeciw niej walczył całą potęgą rozumu. Chodził z żoną na wieczory, na bale, jak dawniej, ale wracał z nich znużony, jakby po przebytej chorobie. Powtarzał sobie codziennie, że zamykanie Elżusi, odgraniczenie jej zupełnie od świata jeszcze się zgubniejszym stać może, więc dobywał ostatnich sił, aby utrzymać namiętność na wodzy. Elżusia tymczasem stroiła się, przymierzała suknie sprowadzone z Paryża, wydawała pieniądze bez rachunku na dom i na tysiące mniemanych potrzeb. Czem to się wszystko skończy? Zapytywał nieraz Bogoria sam siebie, ale nie miał siły wstrzymać szalonego życia. Jeden z sumiennych przyjaciół zwracał jego uwagę na pogłoski, jakie chodzą o prowadzeniu się Elżusi. Bogoria zażądał dowodów, a ponieważ ich nie było, wyzwał przyjaciela i zabił. Czasem robił Elżusi wyrzuty, ale zamiast usprawiedliwień albo łez usłyszał śmiech pusty, opanowany zazdrością, nie wiesz, co mówisz. Taka była na wszystko odpowiedź. Bogoria odchodził nieprzekonany, miał prawie pewność, że żona jest mu niewierną, a nie mógł jej rzucić w oczy dowodem i pogardą. Nie sypiał całymi nocami, gryzł się, martwił, życie mu się przykrzyło. W oczach znajomych widział szyderstwo, czuł, że wyśmiewają jego zazdrość. Świat mu się zdawał gorącą pustynią, w której za mało na wolny oddech było powietrza. Rzeczywiście zwano go głupim zazdrośnikiem albo, co gorsza, mężem, któremu żona rogi przyprawia. Stanu takiego nie mógł Bogoria dłużej wytrzymać. Z zaklętego koła nie było wyjścia. Po kilku nieprzespanych nocach był taki zdenerwowany, taki nieszczęśliwy, że porwał się z łóżka i chwycił za pistolet. Zanadto mi tutaj duszno, mówił sam do siebie. Tam może będzie swobodniej, dodał, wznosząc oko ku niebu. Ha, ha, ha! Zaśmiał się ktoś za nim i silną ręką chwycił za pistolet. Baliel, ratuj mnie, przyjacielu, zawołał ucieszony i przerażony tym zjawiskiem Bogoria. Bądź spokojny, wiesz, że nad tobą czuwam, odpowiedział Baliel. Pójdź ze mną, a nie sądź, abyś mógł według swej woli prowadzić każdą kobietę, aby każda panna była miękkim woskiem, na którym rozumny mężczyzna swoje znamię wycisnąć potrafi.
Bogoria wyszedł zadumany, z postanowieniem, aby więcej podobnych prób nie odbywać. Gdy się jednak kilka dni znalazł w odmiennych stosunkach, gdy pożycie z Elżusią snem mu się tylko zdawało, z którego uleciały niemiłe wspomnienia, aby uroczym obrazom przeszłości miejsce pozostawić, wtedy wstydził się swej zazdrości, swego postępowania i wracał znów do swej dawnej myśli, że winą głupstw żony są zawsze mężowie. Więc skłaniasz się do dalszych doświadczeń. I owszem, odpowiedział niepoprawny Bogoria, wymawiam sobie jednak, że kobieta, z którą mnie chcesz obecnie połączyć, nie ma być płochą i tak pustego umysłu jak Elżusia. Chcę w niej znaleźć materiał, z którego by się dała zrobić rozumna kobieta. Zgodny Baliel dał na to swoje przyzwolenie.